Cześć moi drodzy, witam Was na portalu videotesty kropka p l. Ja jestem Dawid i zapraszam Was dzisiaj do rozpakowania, do rozpakowania tunera D V B T, ale na początek kilka słów w ogóle o samej, może nie tyle technologii, tylko o wydarzeniach, które będą miały miejsce w najbliższym czasie, ponieważ już na początku listopada następuje pierwsze wyłączenie sygnału analogowego telewizji naziemnej. Pierwszy film z krótkiej serii związany właśnie z D V B T, gdzie po kolei przybliżymy Wam zarówno samą ideę D V B T, jak i przede wszystkim pokażemy, jak podłączyć nawet stary telewizor tak, żeby ściągał, korzystał z sygnału cyfrowego z tej telewizji naziemnej. Także przejdźmy już dzisiaj, myślę, do rozpakowania. Moi drodzy, to co tutaj mam, to jest tuner D V B T firmy Cabletech, który oczywiście obsługuje ten standard M P E G cztery. Samo opakowanie jest stosunkowo nieduże. Mam tutaj najważniejsze informacje o samym produkcie, ale także o jednym dodatkowym akcesorium dołączonym, to jest odbiornik InView, który umożliwia naszemu tunerowi dzięki portowi U S B dostęp do szerokiego zakresu programów multimedialnych prosto z sieci. Oczywiście niezbędny do obsługi tego jest również obecność sieci Wi-Fi. Co do samego pakowania, to oczywiście jest bardzo nieduże i też zdradza nam informację, że samo urządzenie nie będzie zbyt duże, także przejdziemy sobie od razu tutaj do akcesoriów. W zestawie jest oczywiście pilot i on jest tutaj do góry jako pierwszy, stosunkowo nieduży, wyciągnijmy go sobie zresztą z tego opakowania. Ale pilot oczywiście pozwala na pełną obsługę samego dekodera. Moi drodzy, tak wygląda pilot. Mamy tutaj no, tak naprawdę standardowo ułożone praktycznie przyciski, także myślę, że jego obsługa nie powinna być dla kogo z Was dużym problemem. Tutaj bateria wbudowana? Nie, baterii nie ma, tutaj są zwykłe paluszki, te trzy razy A małe. Zobaczymy, czy będą dalej w zestawie. W samym opakowaniu, w samym kartoniku mamy kolejne akcesoria. To jest odbiornik właśnie InView, o którym wcześniej wspominałem. On jest w osobnym blistrze. Chyba zaklejony nie jest, więc będę mógł Wam go pokazać od razu. Tak, dokładnie zaklejony nie jest. Co tutaj mamy? Nie, myślałem, że to jest jakaś informacja, ale to jest tylko pusta karteczka tutaj. Sam odbiornik, można by go nawet nazwać nano odbiornikiem, ponieważ jest naprawdę niedużych rozmiarów. Cały czarny, wykonany z takiego błyszczącego plastiku. Wireless adapter sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę. Oczywiście podłączany do portu U S B jeszcze w starym standardzie dwa zero. Także bardzo przydatna rzecz. Port U S B oczywiście jest w samym tunerze. Będziemy mogli bez problemu z tych aplikacji tutaj skorzystać.
Co tu jeszcze mamy? Wiecie co, ja może wyciągnę na początek sam dekoder, żeby dostać się do reszty akcesoriów, ale ten obejrzymy za moment. Pozostałe akcesoria, włożymy sobie jeszcze pudełeczko. To jest książeczka, to jest informacja o produktach firmy Cabletech, jeżeli ktoś by chciał skorzystać. Natomiast tutaj mamy paluszki do pilota, czyli te paluszki są, oraz instrukcję obsługi w kilku językach, również w języku polskim. Przejdźmy teraz do samego tunera. Tak, jak widzieliście, zabezpieczony jest przed transportem tymi styropianowymi okładzinami. Natomiast tutaj mamy tak osobno kabel oraz sam tuner, stosunkowo niewielki, już się folijka odkleiła. Zobaczcie, moi drodzy, tak wygląda tuner Cabletech. To jest dokładnie, bo nawet o tym wcześniej nie wspomniałem, model U R Z zero sto dziewięćdziesiąt jeden. To jest obecnie jeden z najnowszych modeli tego producenta, umożliwiający oczywiście odbiór naziemnej telewizji cyfrowej. Tutaj mamy niewielki wyświetlacz, którego teraz raczej nie widzicie, ale będziecie na pewno widzieli po podłączeniu. Port U S B, port I R D A, włącznik urządzenia główny. Sam dekoder nie jest duży, oparty na czterech nóżkach. To są takie nóżki piankowe. Natomiast z tyłu mamy komplet wejść i wyjść. I tutaj chciałem zwrócić uwagę na kilka istotnych elementów. Przede wszystkim możliwość podłączenia tunera zarówno starym jeszcze sygnałem analogowym z łączami cinch. Także tutaj mamy możliwość podłączenia, mówię, nawet starych telewizorów, nowszy oczywiście SCART oraz obecnie najpopularniejszy standard, jeżeli chodzi o odbiór w ogóle telewizji cyfrowej, nie tylko naziemnej, czyli H D M I. Wejście koaksjalne oraz oczywiście komplet wejść antenowych do podłączenia bezpośrednio do telewizora oraz oczywiście anteny. Moi drodzy, to jest na tyle w tym rozpakowaniu. Na chwilę obecną dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.